Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównania Samsung Galaxy Z Flip cztery kontra Sony Xperia jeden Mark cztery, czy też jeden cztery. Sony Xperia Snapdragon osiem Gen jeden dwanaście gigabajtów pamięci RAM, w Samsungu Snapdragon osiem Plus Gen jeden mamy tutaj gigabajtów pamięci osiem, więc tak to wygląda. Sprawdźmy, jak działają, który jest szybszy, lepszy, lepiej odpala aplikację. Właśnie jeszcze wyczyśćmy sobie oba telefony. No i co? Jedziemy, zobaczymy tak samo jak będzie w grach, jak trzymają aplikację w ramie, więc lecimy. Allegro najpierw. No dobra, tutaj będzie dla Samsunga. AliEx, no false start, chwileczkę, jeszcze raz. AliExpress. Powiedziałbym, że prawie tak samo. No, co jest? Jeszcze raz. Ceneo. Jak widać. Galerię. No, w miarę szybko, chociaż w Xperii mało zdjęć nacykane na razie. H B O Max. Polsat Box Go. No, tu jakieś powiadomienia, więc dlatego szybciej na Samsungu. Tutaj praktycznie tak samo. Mapy dla Samsunga. Player kropka p l. Szybciej Samsung. O L X. Też szybciej Samsung. Pyszne kropka p l. No, prawie. Minimalnie chyba Samsung szybciej. Glovo dla Samsunga. Sklepy. Też Samsung szybciej. Spotify. Jak dla mnie Samsung. TapTalk. Też dla Samsunga. TripAdvisor. Raczej Samsung. Widać. Coś tu mieli. Xperia, nie wiadomo o co chodzi. Nie czekam. Twitter. Samsung. Uber. Też raczej Samsung. Wykop. Samsung. I YouTube. Praktycznie tak samo. Troszkę szybszy Samsung, jak widzicie. Sprawdzamy RAM. dwanaście giga kontra osiem giga. Co będzie w ramie? Allegro w obu. AliExpress tak samo. Ceneo tak samo. Jest ok. Jest ok. Jest ok. Jest ok. Ok. To sobie coś włączmy, nie wiem, gdzie marudzić. Player kropka p l spoko. Tu jest ok. Dobrze.
No, poza ramem jak zawsze, chociaż nie, raz chyba kiedyś gdzieś mi migło, że Glovo pozostało w ramie. Cud. Tu jest ok. Jest, no, tu coś, ale no. Tu TripAdvisor coś wariował, ale w ramie było w obu. No i tak powinno to wszystko działać. Idealnie. Dobra, czyścimy pamięć. Zobaczmy jeszcze temat gier. Jak to tu będzie wyglądało. Asphalt dziewięć. No i była aktualizacja systemu. I jakiś ich tryb growy coś tu zamarudził, ale dobra, trudno, nie będę powtarzał. Przy okazji jasność maksymalna w Samsungu zdecydowanie lepsza niż w Xperii, co widać. No i trochę szybciej też w nim. Temple Run dwa. Tu chyba konfigurację dociągnie, bo wątpię, że to zrobiłem. Zapomniałem, dobra, trudno. To dlatego Samsung trochę szybciej. No to nie czekamy. Wild Rift, czyli Lolek. League of Legends. No i tu ładnie widać, jak to, jaka jest różnica w ekranach. No dziwię się, czemu Sony robi świetne telewizory, a w komórkach tych ekranów nie potrafi tak dopieścić wizualnie. Chociaż no mają te swoje wszystkie systemy, ale no, jak się bierze coś jeden do jednego, no jest różnica. Tutaj ładnie. Powiedziałbym, że prawie tak samo. Unkilled. I wygrywa co? Wygrywa Samsung. Call of Duty. Też Samsung szybszy. No tutaj coś ewidentnie, no nic nie dociągało się, no dziwne, że tak, taka różnica. Może coś przetwarzało wcześniej. No, no widzicie, czasami tak to coś jest, że coś było, że było ściągnięte, nie dociągło, nie doinstalowało, no trudno. Tu widać, jak to wyglądało. Następnie mamy Super Mario Run. Samsung szybszy. Angry Birds. Samsung. No tak będzie, wystarczy chwilę poczekać, aż się coś pokaże. No może damy im sekundę, chociaż widzicie, prawie że tak samo. W tym momencie już zrobiły to. Real Racing trzy.
Samsung szybciej. P U B G Mobile. Samsung szybciej. I ostatnie Ark Survive Evolved, jeżeli się uruchomi, nie, wywala. No dobra, trochę lepiej tutaj. Jeszcze zobaczmy, co w ramie. Asphalt dziewięć poza ramem. Temple Run dwa tylko w Samsungu. Wild Rift tylko w Samsungu. Dead Trigger dwa tylko w Xperii. Unkilled tylko w Xperii. Call of Duty w obu. World of Tanks. Kurczę, mam wrażenie, jakby ta, ta Xperia trochę lekko jakoś gryzła, przycinała delikatnie, jak już jedziemy z tymi grami. Przerzucam to szybko i mam wrażenie, że jakby płynność tego wszystkiego na Samsungu trochę lepsza. No w ogóle teraz coś, coś innego włączyło niż ja chciałem, ale dobra. Tu jest, no, tu widzieliście. No i ostatnio jeszcze P U B G Mobile. Zobaczmy, co tu wygląda. Jest jak jest. Dobra, info, że przyjdzie jakaś paczka. Wcale drogo. No dobra, tyle. No trochę Samsung wypada lepiej. Jak widać, jeżeli chodzi o tego typu tematy, troszeczkę jaśniejszy ekran, troszeczkę szybszy. Zresztą wszystko widzieliście. RAM w obu. Powiedzmy, że trochę gorzej tutaj w grach, bo dwanaście giga Xperii robiło troszeczkę lepszą robotę niż osiem w Samsungu. No i cóż, tyle. Tyle odnośnie tego porównania. Macie jakieś pytania, piszcie. No i cóż, na dzisiaj tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!